Wiem, że wiem, że wiem, z całą pewnością, że Słowo Boga jest wiarygodne oraz że On zmienia życie i daje ci takie, które warto przeżyć.
You may know Joyce Meyer from her books or her daily television program, Enjoying Everyday Life.
Być może znasz Joyce Meyer z jej książek lub dzięki programowi Codzienna Radość Życia.
But did you know that Joyce Meyer Ministries is also actively reaching out to a hurting world by meeting physical needs like hunger, medical care, disaster relief, human trafficking rescue, and so much more?
Ale czy wiedziałeś, że służba Joyce Meyer aktywnie dociera do naszego cierpiącego świata, zaspokajając potrzeby materialne, karmiąc głodnych, zapewniając opiekę medyczną oraz pomoc dla ofiar klęsk żywiołowych i handlu ludźmi oraz wiele innych przedsięwzięć? To misyjne ramię służby Joyce Meyer nosi nazwę Pomocna Dłoń i jest w całości finansowane przez naszych przyjaciół oraz partnerów.
This missions arm of Joyce Meyer Ministries is called Hand of Hope, and it's fully funded by our friends and partners.
Early on, Mom and Dad, really just started to realize just how full the Bible is with mandates that we're supposed to take care of the poor.
Już bardzo wcześnie mama i tato zaczęli zdawać sobie sprawę z tego, jak bardzo Biblia wypełniona jest poleceniami okazywania ubogim troski.
It talks all the time about visiting those that are in prison and feeding the hungry and, taking in the stranger and taking care of the widow and the orphan.
Czytamy tam o odwiedzaniu więźniów, karmieniu głodnych, przyjmowaniu cudzoziemców, okazywaniu troski sierotom i wdowom. Staraliśmy się to robić, a gdy nasza służba rozwinęła się, wzrosła wraz z nią nasza zdolność do wywierania wpływu i angażowania się w nowe przedsięwzięcia.
And so we strive to do that, and as the ministry has grown, our ability to influence and do bigger things has also grown.
We do humanitarian works all over the world.
Wykonujemy pracę humanitarną na całym świecie.
Here we are in Haiti.
Jesteśmy na Haiti, Saloniki, Grecja,
Thessaloniki,
In the back bush of Africa,
w afrykańskim buszu, na rzece Mekong, w
Mekong River.
city of Phnom.
mieście Phnom Penh w Stanach Zjednoczonych.
Right here in the USA.
You know, it's really great to have the ability to feed children all around the world, and I have a goal and a desire to keep feeding more and more all the time.
Wspaniałą rzeczą jest móc karmić dzieci na całym świecie. Moim celem i pragnieniem jest karmić ich coraz więcej i więcej.
One meal for these kids is survival.
Jeden posiłek oznacza dla tych dzieci przetrwanie. Program żywienia dzieci po zajęciach szkolnych oferuje średnio 90 do 100 tysięcy gorących posiłków rocznie.
This after-school feeding program serves an average of 90 to 100,000 hot meals per year.
This bus that I'm sitting on, the ministry purchased them to help feed the children that were living in the trash dump.
Autobus, w jakim siedzę, to jeden z zakupionych przez naszą służbę w celu karmienia dzieci mieszkających na wysypisku.
A feeding program right here in this village for Fa and other children just like her.
Program żywienia tutaj, w tej wiosce, jest dla Fa i dzieci takich jak ona.
That look good? Yeah. Well, I'm here in Thailand at one of our children's homes.
W Tajlandii, w jednym z naszych domów dziecka, w których zapewniamy dzieciom dach nad głową, karmimy i uczymy je.
You can feed, house, and educate a child. We've opened 15 different orphanages through our partners.
Dzięki naszym partnerom uruchomiliśmy 15 różnych sierocińców. Dzięki ich pomocy mogliśmy wybudować tę oto studnię w Sri Lance.
The help that they've given us, we've been able to build this well here in Sri Lanka.
Zdecydowanie jest im ciężko, są absolutnie zrozpaczeni.
Definitely feel in Haiti just the absolute desperation.
Pomoc medyczna tu w Kosowie.
Medical care here in Kosovo.
I'm at the Cure Hospital in Malawi, Africa.
Jestem w szpitalu w Cure w Malawi w Afryce.
A huge line of people who are waiting to see our nurses and our doctors.
Ogromna kolejka oczekujących na wizytę u naszych pielęgniarek i lekarzy.
Many doctors and medical people have volunteered their time.
Wielu lekarzy i członków personelu medycznego dobrowolnie poświęca swój czas.
And I love the way we blend the medical dental side with the ministry side.
Połączyliśmy pomoc medyczną z duszpasterstwem.
We are in Somers Point, New Jersey.
Jesteśmy w Somers Point w stanie New Jersey. Dziś jesteśmy w Japonii.
Well, today we're in Joplin, Missouri. We're here in Haiti at the village, and we're about to move people into the brand new houses we've built.
Jesteśmy na Haiti, w wiosce. Przenosimy mieszkańców do tymczasowych domów, które zbudowaliśmy.
The winds were so constant with these big, big gusts.
Wiatry wiały z niezmienną siłą, w porywach wręcz ogromną. To było przerażające.
It was terrifying.
Zginęło 150 osób, tysiące pozostały bez dachu nad głową.
150 or more were killed, thousands left homeless.
Our guys. Little gift from Joyce Meyer Ministries.
Here in Zimbabwe, I was able to hand out the 2 million bag in a prison.
Tu w Zimbabwe miałam przywilej wręczyć w więzieniu 2-milionową torbę. Abyś powstał dziś do życia. Nie wiem, ilu ludzi uratowaliście, przychodząc tu i okazując swoją miłość.
Don't know how many lives you guys saved by coming in and showing the love that you guys show.
Human trafficking, today's term for modern slavery.
Handel ludźmi, dziś tak nazywamy niewolnictwo. Pracujemy w różnych częściach świata, tworząc miejsce, do których mogłyby przyjść kobiety porzucające ten styl życia i gdzie mogłyby doznać odnowy.
We've been working in different parts of the world and providing a place for women to come out of that lifestyle and be restored.
There's no limit here.
Bez wątpienia to był zamiar Boga. On zmienia życie przez projekt Nadzieja.
This is done by God. He changes lives through Project Hope.
Możesz się zmienić, doznać uzdrowienia, doświadczyć życiowego przełomu.
You can change, you can get healing, you can survive. This little girl at 10 years old escaped on her own from sex trafficking.
Ta mała, 10-letnia dziewczynka samodzielnie wymknęła się handlarzom ludźmi, mieszkała na ulicy i została wciągnięta do samochodu, który krążył po okolicy.
She lives on the streets. She was rounded up by vans that travel around and steal little children.
Handlarze porywają dzieci, aby przemycić je do innych krajów.
They were actually weighing the little girls so that they could ship them out of the country. And she was able to sneak away and escape.
Tej dziewczynce udało się wymknąć i dotrzeć do namiotu, jaki za mną widzicie, w którym karmimy dzieci, i poprosić o zapewnienie jej bezpieczeństwa.
She ran to the tent that you see behind me, where we feed the children, and ask for safety. So we're able to feed Parasua here every day.
Byliśmy w stanie ją nakarmić, bo jesteśmy tu codziennie. Mogliśmy zapewnić jej tę odrobinę bezpieczeństwa, opowiedzieć jej o Chrystusie i bardzo ją pokochać, bo jest wspaniałą, małą dziewczynką.
We're able to grant her just a little bit of safety and to help her in any way that we can, to tell her about Christ and just to love on her a whole bunch because she's an awesome little girl.
You know, as we travel around the world, we meet so many wonderful children that have had such desperate need in their life, and we're so grateful to be able to help them.
Podróżując po całym świecie, spotykamy tak wiele wspaniałych dzieci, które mają w swoim życiu mnóstwo palących potrzeb. Jesteśmy bardzo wdzięczni za to, że możemy im pomóc.
Today, we happen to be in Thailand, and this little boy's name is Somded, and he's had some tragic things in his life, but thank God, through your help, he's now living in the children's home here, and his life is looking very bright.
Dziś jesteśmy w Tajlandii. Tego małego chłopca o imieniu Somdet spotkały tragiczne doświadczenia, ale dzięki Bogu wskutek waszej pomocy dziś mieszka on tu, w domu dziecka, a jego życie wygląda bardzo dobrze.
His parents both died when he was 6 in an auto accident.
Gdy miał 6 lat, oboje jego rodzice zginęli w wypadku samochodowym. Kiedy go odnaleziono i przyprowadzono tutaj, miał ciężką infekcję uszu, która doprowadziła do utraty słuchu i innych problemów z uszami.
When they found him to bring him here to the home, he had had severe ear infection, which had caused hearing loss and lots of other problems in his ears. So he's had about 2 years of medical treatment on his ears, and thank God he can hear fine now.
Przeszedł trwającą 2 lata kurację i dziś, dzięki Bogu, słyszy dobrze. Zatem dziękuję wam, że pomagacie nam zapewnić dom dla Somdeda oraz takich jak on chłopców i dziewcząt na całym świecie.
So thank you for helping us provide homes for Somded and for other little boys and girls like him all around the world.
Sharing Christ and loving people.
Dzielenie się Chrystusem, kochanie ludzi.
It is true that with so many needs all over the world, it can feel overwhelming.
Prawdą jest, że w obliczu tak wielu potrzeb na całym świecie to zadanie wydaje się nas przerastać.
You may even wonder, can you really make a difference?
Może zadajesz sobie pytanie, czy mogę coś zmienić? Odpowiedź brzmi tak.
The answer is yes. Hand of Hope, Joyce Meyer Ministries Missions Outreach is seeing it every day.
Hand of Hope, służba Joyce Meyer, widzi to każdego dnia.
One adult, one child at a time.
Jeden dorosły naraz, jedno dziecko naraz.